Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Kibice Zagłębia Sosnowiec na meczu z Polonią Warszawa prezentują oprawę, na którą składa się transparent o treści Spojrzysz na barwy, wspomnisz piękne dni. Pamiętaj, bracie, jesteśmy z jednej krwi. Do tego sektorówka z motywem Old Fans. Na całym młynie kibice machają flagami w barwach klubu, następnie zostaje odpalone piro. Zobaczcie fragmenty materiału autorstwa kanału Doping na stadionach oraz Bielsko-Biała Globetrotters.
Szanowni Państwo, raz jeszcze proszę, by w trosce o bezpieczeństwo swoje i innych uczestników dzisiejszego spotkania nie odpalać środków pirotechnicznych. Szanowni Państwo, raz jeszcze proszę, aby w trosce o bezpieczeństwo swoje i innych uczestników dzisiejszego spotkania nie odpalać środków pirotechnicznych. Szanowni Państwo, zwracam się z apelem o zaprzestanie. Szanowni Państwo, zwracam się z apelem o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych. Szanowni Państwo, raz jeszcze proszę, aby w trosce o bezpieczeństwo swoje i innych uczestników dzisiejszego spotkania nie odpalać środków pirotechnicznych. Szanowni Państwo, raz jeszcze przypominam, że zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie na imprezach masowych obowiązuje zakaz odpalania rac i innych środków pirotechnicznych.
Szanowni Państwo, raz jeszcze przypominam, że zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie na imprezach masowych obowiązuje zakaz odpalania racji i innych środków pirotechnicznych. Złamanie zasad tej ustawy grozi poważnymi sankcjami dla klubu oraz osób, które ten zakaz złamią.
Spotkanie z trybun obejrzało blisko siedem tysięcy widzów. Jak informuje profil fanów Polonii Ultras Enigma, siedemdziesiąt dziewięć osób z flagą K sześć on Tour wspierało naszą Polonię w Sosnowcu. Szacunek dla każdego wyjazdowicza. Jak oceniacie oprawę kibiców Zagłębia? Zapraszamy tradycyjnie do dyskusji w komentarzach. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.